Cześć, siemka, witajcie bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na grze sesyjnej pod tytułem nie innym jak Warszawa Bródno. Już, kurczę, gram tutaj, znaczy drugi dopiero raz, co prawda, ale ten. Ale jeszcze mi się nie udało przejechać autobusem. Siądziemy sobie może, będzie łatwiej. I zrobimy tak. Bilet normalny, ponieważ no niestety mnie się już żadne ulgi nie należą. A szkoda, bo płacę naprawdę sporo kasy za komunikację miejską. Skasowany, ok. Wóz numer 1540, linia 212. Ogółem na poprzedniej sesji były troszeczkę problemy, może nie natury technicznej, ale spowodowane przez osoby z zewnątrz. No i było jak było.
Następny przystanek Centrum Handlowe Targówek.
Okej, ale jedziemy w końcu, więc jest git.
Centrum Handlowe Targówek.
No jest w porządku. Spędziłem tutaj trochę czasu już, ale to jest pierwszy raz, kiedy jadę tutaj autobusem jako pasażer, bo prawie się udało przy poprzednim podejściu, ale no właśnie, no i tak, ogólnie model to jest bardzo ładny. Rondo Żaba, no tak, bo normalnie to jest chyba do Placu Hallera. Oczywiście ja nie znam warszawskich linii, więc się posługuję Mobile MPK. Lub jak kto woli, Debile MPK. Taką aplikacją.
Malborska.
Ogólnie na grze jest chyba też Dragonix, tak. Prawdopodobnie robi streama w tym momencie.
Następny przystanek Metro Kondratowicza.
Nie, nie robi streama, czyli bo sprawdziłem sobie w międzyczasie. Czyli też prawdopodobnie nagrywa sobie odcinek. Także bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i zapraszam Was również na jego kanał. Deczko się laguje. Ktoś tam napisał, że podobno jest mało unionów porobionych i dlatego nie wiem, nie znam się na tym, więc się nie wypowiadam. Może tak być faktycznie.
Następny przystanek Żuromińska.
Tak, otoczenie się w ogóle późno dosyć renderuje, przynajmniej u mnie mam grafikę ustawioną na automatyczną.
Żuromińska.
Jakie są pojazdy na grze? Pojazdy są takie, z tych, które widziałem przynajmniej, no to właśnie trzecia gena krótka przegubowa, czwarta gena przegubowa na pewno, w wersji też elektrycznej. I nie wiem, czy Lionsy są już. Chyba tak.
Następny przystanek Gilarska. Gilarska.
Pozdrawiamy oczywiście też kierowcę.
Następny przystanek Rolanda.
Rolanda. Następny przystanek Samarytanka. Samarytanka.
I mija nas. No, tylko nie na czołówę. 14:06. To Dragonix prowadzi. No proszę. <laughs> Następny przystanek Łokietka chyba, tak?
Następny przystanek Łokietka. Przystanek na żądanie.
Tak, ja mam odpalonego Mobile MPK, linię 212, więc jestem teraz mądry i <laughs> mam listę przystanków przed sobą. Nie obraźcie się, no ale po prostu nie znam stolicy.
Łokietka. Przystanek na żądanie.
Ja w ogóle pod względem komunikacyjnym to nie znam innego miasta poza swoim praktycznie. Uczę się trochę Łodzi, bo często tam przebywam, względnie linię w Radomsku znam tak w miarę dobrze na ten, ale w Warszawie bym się zgubił raczej bez mapy czy bez jakiejś apki na telefon po prostu.
Następny przystanek Jurskiego.
No nie, musicie mi wybaczyć te lagi, ale no nie mam na to za bardzo wpływu.
Następny przystanek Gorzykowska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Myszkowska.
Okej, i na następnym przystanku sobie
Następny przystanek Myszkowska.
wysiądziemy i spróbujemy złapać jeszcze jakiś inny wóz. No i słuchajcie, sesja została niestety zakłócona przez exploitera bądź jakąś tam grupkę osób, nie wiem. Szkoda, no szkoda, bo chciałem wam pokazać troszkę więcej, może następnym razem się uda. W każdym razie zapraszam na Discord gry, który macie w pierwszej linii opisu. No i co? Życzę wytrwałości i powodzenia twórcom oraz administracji gry Warszawa Bródno. A tymczasem trzymajcie się, siema i do usłyszenia.